Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w ustaweczce Hearthstone. Mamy tu do wyboru Zbych upadły albo mechano wzmacniano. Po każdym odświeżeniu stronnik karczmy otrzymuje dodatkowe losowe słowo kluczowe. Wiecie co, można to spróbować, zobaczymy. Wiecie, jakieś... Co prawda, mieliśmy do wyboru boskie tarcze od Zbycha, <laughs> ale tu też możemy zyskać. A nie wiem, co tam mamy. Wiem, że na pewno mechów nie ma. Mamy tak, bestie, murloki, naga, nieumarli, smoki. Spójrzcie, furię wichrów. Czy smoczek byłby dobry na furię wichrów? Nie wiem, ale weźmiemy sobie murloka, który też posiada również furię wichru.
Maleństwo jeszcze ci się przyda.
No i dobra, teoretycznie można by było, wiecie co, tego murloka też kupić, ale to jest 1 za 1, to tak. No ale zyskujemy później losowego stronnika, co prawda z pierwszego poziomu. No to by było kuszące, wiecie co, zamrozić, wziąć umocnienie, wziąć rzecznego skoczka, no ale dobra, przynajmniej będziemy mieli z drugiego poziomu.
Ale trzymam kciuki za ciebie.
Co to jest, że on ma 3 karty? To jest ta wersja, ta lepsza wersja tej, zapomniałem jak ona się nazywa, tej babeczki. Dobra.
Twoi stronnicy pokazali.
O, tak zrobimy. Robimy poziom karczmy, tutaj mrozimy.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No dobra, z dwoma stronnikami raczej już nie wygramy. Ale dobrze by było, jakby się obydwoje odbili. O, szkoda. To byśmy dostali o jedną gwiazdeczkę mniej. No ale to przeżyjemy jakoś. Jakoś chyba damy radę przeżyć. Dobra. Myślę, że tak. Weźmiemy tego. Tego musimy trzymać na ręce. No i niestety już tu nic więcej. Chyba że jakieś zaklęcie za jedynkę będzie. Akurat mamy. Myślę, że możemy tak zrobić, że ja mu wzmocnię trochę obronę, damy prowokację, możemy sobie zamrozić. A jeszcze mamy kolejnego murloka, natchnienie. Daj stronnikowi z lewego skraju twojej ręki plus 1/1 i przyzwij go tylko na czas tej walki. No dobra. W sumie dwie opcje, będziemy mieli 6 sztuk, to akurat obydwa murloki wlecą. No i dobrze. Daj stronnikowi z lewego skraju twojej ręki 1/1 i przyzwij go tylko na czas tej walki. No dobra. Nie wiem, czy teraz, zaraz sobie sprawdzimy do naszej biblioteki, które murloki są, a które nie są. Tak patrzę, chyba... Dobra. Udało się. Jest remisik, to dobrze. Dobra.
Pamiętaj,
Akurat mamy dwie sztuki.
to cię wzmocni.
Możemy tego, możemy tego. No i to by było na tyle możliwości.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
No i dobra. Mamy jednego, mamy drugiego. Okej. Trochę sobie tych murloków nazbieraliśmy, <laughs> trzeba przyznać. No, ten biegła awiatorka nie będzie zły. Z tego, co się orientuję, to tam chyba nie posiadamy tego, co ma agonię, że wrzuca murloki. Pozmieniało się trochę.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra, robimy karczmę.
Świetnie.
Biegła awiatorka oczywiście.
Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
Kolejny raz weźmiemy, wrzucimy. No i teoretycznie zaklęcie dobre, ale nie będziemy się jakoś na niego za bardzo czaić. Jakiś taki mocno przezroczysty <laughs> te ukrycie.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
No tak, przewagę mamy, przez przypadek, ale mamy i to dosyć dużo. Akurat cała szóstka wejdzie. Do tego będą wzmacniać cały czas tego bagiennego. No to awiatorkę by dobrze było zrobić złotą w przyszłości. Dobra. I jeszcze sobie wrzucimy jednego. Nie, już nie może. Ach, czy ta awiatorka nie będzie dobra, bo ona będzie tylko tego chyba z lewej, tak? Przyzwij go tylko na czas tej walki. Chyba tak, chyba tak. Chyba tego z lewej tylko. Dobra. Co my tu mamy? Od razu ten murlok mnie zaciekawił, ale zobaczymy to. Na koniec twojej tury otrzymujesz dwa losowe zaklęcia z karczmy, które dają statystyki. Tego nie chcemy. Tego nie chcemy. Boska tarcza. Za każdym razem, gdy zabiję stronika, daj stronikowi z lewego skraju twojej ręki plus 3-3. No dobra, niech będzie ten. Weźmiemy ten pierścień jeszcze do tego. Co my tu mamy? Troszkę tych murloków mamy, trzeba przyznać. Mam tak, gdy przyzwiesz murloka, daj innemu przyjaznemu murlokowi plus 2 do zdrowia. Niech tak będzie. Okrzyk bojowy. Tego można wrzucić i tak teoretycznie, bo można było go od razu sprzedać. Bo ja tu mam mocniejszych na ręce. Zrobimy tak. Cofam, bo się okaże, że to jest murlok i nieumarły na przykład i mi przyjdzie coś, co nie chcę. O! Daj losowemu twojemu stronnikowi w ręce plus 5-5. Ok, odświeżymy sobie. Agonia, okrzyk bojowy, agonia. Otrzymujesz losowe zaklęcie z karczmy pierwszego poziomu. No to powiedzmy, tego nie chcę. Wzmocnimy sobie. Daj twoim stronnikom plus 1-1. Teraz tak patrzę sobie, oglądam przeciwników, wiecie, w międzyczasie i patrzę, że to jakiś błąd. Babka od wszystkich dostaje, ale jest dalej na pierwszym miejscu, ma 22 życia. Dobra. Pięknie, potężny murlok. Świetnie. Ja bym i tak potrzebował tak 13-9, tylko czy to zostaje na stałe? No właśnie nie wiem, czy to na stałe zostaje.
Będzie to trzeba dobrze tak rozkminić tak naprawdę, bo one niby są mocne. 15 i 12 w ataku. Zobaczymy, czy to zostanie. Wydaje mi się, że może to nie zostać, choć jest to na ręce. Więc ręka to jest coś innego niż gra. No właśnie. Zostaje. No to spoko, to bardzo ładnie.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Dobra, tego bananka można wrzucić. Wiecie co? Nam w miarę tak idzie, więc ja robię karczmy na wszelki wypadek. Dobra, tu nas nic nie interesuje. Samozwańczy gargulec. Odrodzenie odradza się z pełnym atakiem. Ciekawe. Gdy przyzwiesz murloka, daj innemu przyjaznemu murlokowi plus 2 do zdrowia. Czy ja bym takie coś chciał? Złoty i tak nam nie będzie potrzebny. Ja liczę, że jakieś lepsze karty zdobędziemy. Więc chyba tak to zostawimy. Mamy czwarty poziom karczmy, więc fajnie. Mamy tu kilka murloków, które byśmy chcieli. Na przykład gorący źródlas by się przydał na pewno. A jest Monci Basista. Przyzwij murloka z najwyższym zdrowiem z twojej ręki tylko na czas tej walki. Dobra. No to jego też szukamy. Co tu możemy jeszcze do czwartego poziomu? Murlok księgowy. Też nie jest złą kartą. Tu mamy jakiś entuzjasta kostiumów. Boska tarcza. Początek walki otrzymujesz atak stronika z najwyższym atakiem w twojej ręce. Też dobra karta. Więc jest co, wiecie co, czego szukać. Tylko wiadomo, trzeba mieć trochę szczęścia, więc ja myślę, że ten słonołudzki jaśnie pan na pewno wyleci. Tu zrobimy złotego. Ten sprzątacz głębinowy, powiedzmy szczerze, aż tak nie jest istotny. O ile zaczną przychodzić tamte, tak samo jak bagienny napastnik, którego musimy na razie mieć, bo jest najmocniejszy praktycznie.
Wszyscy mają cię na celowniku.
Ok, 15-11. Świetnie. No oczywiście szukamy tego złotego, roztrzepanego zwiadowcę. No to dużo ma agonii, to jest może problematyczne, ale mamy tą awionetkę, która powinna też przyzwać kolejny raz. Nie, nie przyzwie. Tylko raz przyzywa. No nie wyjdziemy, nie wyjdziemy. Za dużo w ataku ma. No ładnie się tutaj gościu uzbroił. Szczególnie, że jest 8-1, wiecie. A on będzie cały czas rosnąć. A więc wypadałoby troszeczkę zacząć szybko się wzmacniać, żebyśmy mieli jakiekolwiek szanse. No dobra, tu nie ma nic.
Dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Przejdźmy dalej. Coś czuję, że zaraz będziemy mieli... To jest, wiadomo, opłacalne. Wzmocnimy sobie atak. Plus 4 za jedynkę jest opłacalne. Tylko jak widzicie, gdzie są murloki? Były murloki, poznikały. <laughs> Mieliśmy dobry początek i to jest koniec, jeśli chodzi o dobre rzeczy. Nie będę wrzucał tego, bo nie wiem, czy wygramy, ale powinniśmy... Czy powinniśmy wygrać?
W teorii powinniśmy. Ja nie wiem, czy te zaklęcia się kumulują, czy nie. Więc może nie wrzucę. Aj, powiem wam. Nie ma niestety tych murloków nigdzie. Tych, co byśmy chcieli. Jest. Gdy masz tę kartę w ręce, otrzymujesz plus 4-4. Więc na pewno ją kupimy. Dobra, zrobimy tak. Ja sobie to zamrożę. To wrzucimy. No i na razie dwie rundy takie słabe. No, troszeczkę za słabe mamy dwie rundy. Nie wzmocniliśmy się nic.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Więc jest opcja, że nam tutaj pouciekają. Dobra, on ma takich stronników, dobra. 52-48, jednak złoty robi robotę. No my byśmy mieli też podobnego. No i będziemy się tutaj pododawać też prowokacje, jak będziemy mieli jakieś możliwości zaklęć. Słabo, słabo. Dobrze by było, żeby chociaż tego jeszcze po lewej machnąć i nie machniemy. No niestety, plus 4. O, dziewiątka już jest sporo. Dobrze, że to zuchwalstwo nie wrzuciłem, bo byśmy mieli po zuchwalstwie. Co tu mamy? Początek walki, daj sąsiednim stronnikom statystyki wszystkich stronników w twojej ręce. No, to jest jakaś opcja. Na koniec twojej tury otrzymujesz klonującą konchę. Otrzymujesz losowego murloka i jego kopię. Dobra.
Wieczne podróżowanie.
A nie! Ja myślałem, że on jedynkę kosztuje. Da się to sprzedać? Nie da się. Niedobrze. Okej.
Dobrze wykorzystujesz kartę.
Dobra, to nie było tak, jak chciałem. Robimy tak. Robimy tak. Tego wrzucimy. Tego usuniemy. Jejku, ja myślałem, że on kosztuje 1, a nie 2. No to trochę lipnie. Jak zwykle nic nie przychodzi. Prowokację sobie walniemy tu. Dobra, chociaż to zaklęcie. Możemy się pobawić. O, ten by był spoko. Przyzwij murloka z najwyższym zdrowiem w swojej ręki tylko na czas walki. Damy tak. No właśnie. Kogoś tu trzeba sprzedać. Ten bagienny jest, ale chyba tak zrobimy. Kupimy zaklęcie.
Zróbmy tak. No i dobra. Tu zamrozimy sobie, kupimy sobie gorącego źródlarza i tak zostawimy. Jeszcze możemy zaklęcie wrzucić. I to jest wsio. Choć jak tak myślę dłużej, że nam te awiatorki nie są potrzebne, bo one i tak by początek walki by była przyzywana kopia. No właśnie. Więc może ja niepotrzebnie je trzymam, tak szczerze mówiąc.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Ale zobaczymy. No, przejść tego nie przejdziemy na pewno, ziomeczka. Kwestia jest, żeby jak za mniej oberwać. Tak mi się wydaje, bo na razie wszystkich tutaj pierze równo. Dobra. 13-9. Dobra, ten jest wrzucony. Fajnie, że one mają w sumie odrodzenie. Tylko że już więcej... No właśnie, ta druga awionetka mi nie jest potrzebna. Ja ją chyba wyrzucę, tak czy siak. Dobra. No, nie ma szans, nie ma szans. Jak tak patrzę, faktycznie mają tego za dużo. No niestety. Obrywamy. 15, no to przy pechu, a widzę, że na razie z samą górą walczymy, to będzie ciężko. Dobra.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Sprawdźmy, co przyjdzie. Agonia, okrzyk bojowy. Dobra, możemy sobie porzucać, jasne, że tak. Niech tak będzie. Sprawdźmy, co przyjdzie. Okej. Niech będzie. Tylko że on daje z lewego skraju planszy. Tego wrzucimy.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Sprzedamy. O, okrzyk bojowy. Fajnie, że ma truciznę. Daj wszystkim pozostałym murlokom w twojej ręce na planszy plus 4. Ale ja chcę mieć jedno miejsce wolne, więc zrobimy tak. No tą awionetkę jeszcze podtrzymam. Może się w końcu uda, żeby, wiecie co, złota przyszła. A jak nie, no to zobaczymy. Więc robimy tak. 75, 80, więc też będzie dosyć mocny. Podwoja statystyki. No zobaczymy, jak ten mały głos. Niby jest na ostatnim miejscu. Blisko nas, ale jak to wygląda? Jest trucizna jedna, okej. Jest trucizna, boska tarcza. No zobaczymy, kto kogo uderzy. Dobrze, bo jakby ta trucizna mi nie uderzyła tego, co ma. Dobra.
150 na 160. Kwestia tego, jak to uderzy. Więc dobrze, bo jakby ten murlok tak naprawdę... No, źle to, źle to. Dobra, to jest ok. To jest ok. I to jest ok. Dobra, w miarę dobrze. Ja tą chyba wionetkę wyrzucę. Poszukam jakiegoś fajnego murloka. Choćby z trucizną, to i tak będzie dużo więcej robił niż ten, co go posiadamy.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No właśnie, czy ja bym chciał tutaj dać komuś... Kupię to zaklęcie, ale nie jestem pewien. Dobra, zróbmy jeszcze boską tarczę. Znaczy boską tarczę, karczmę. Ja już myślę o czymś innym.
Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
Znów tych mamy. No i tak szczerze mówiąc, nic tu nie ma, co byśmy potrzebowali. Plus 4 do zdrowia, no niby spoko, bo one są dosyć mocne.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
W sumie można tak zrobić. Plus 1, plus 1. No wyrzucimy tą. Ja wiem, że ten też nie jest jakoś wybitnie mocny, ale niech będzie. Zróbmy tak. Zróbmy tak. No i mamy 14 sztuk. No i super, że mi teraz przyszło to natchnienie. No wiadomo. Zamrozimy sobie, może kupimy. Tylko trzeba przeżyć. A on na razie tutaj widzę wszystkich atakuje. Za dziewiątkę, piętnastkę, piętnastkę. Limit jest 15, więc niestety nie mieścimy się. Znaczy mieścimy się, ale w tą złą stronę. No i dobra, zobaczmy, co tu się wydarzy.
Najlepsi stronnicy przychodzą tylko do mnie.
Ja już nie pamiętam, co ta Aranna miała.
Słonych przekąsek.
Aha, te murloki, no dobra. No tak, ja też go miałem kupić, tego drugiego po lewej, ale nie wyszło. Och, bolesny. Kwestia tego, ile on ma. 5, ok. 5, powiedzmy, że ona ma gdzieś koło szóstego poziomu karczmy. Piąty, więc no raczej nic nie zrobimy. Wszyscy, co są, to już są na polu bitwy niestety. No niestety obrywamy. No troszeczkę chyba to spierdzieliłem później, pod koniec, no ale dobra. Dawno nie mieliśmy piątego miejsca. A raczej ostatnio jakoś tak lepiej szło. No ale cóż, gorzej też musi czasem iść. Ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczyska.